Cześć, witajcie, przyszła dzisiaj do mnie taka paczuszka z OLX-a i ja już wiem, co tu jest. Czekałem na to dość długo, ale wy jeszcze nie wiecie, więc pokażę wam to dzisiaj na odcinku. Jeszcze taka parę informacji przed odcinkiem, że jednak się zdecydowałem nagrywać na YouTube'a, bo skoro jest ponad 250 osób, którzy chcą, żebym nagrywał, a jakiś tam dwóch dzieci, którzy chcą na siebie zwrócić uwagę, się znajdzie i po prostu hejtują pod każdym filmem, no to co trudno. No i tak, ogólnie to tutaj na pewno są jakieś Lego, to możecie mi w to po prostu uwierzyć. No ale dobra, ja to sobie otworzę, bo ja teraz trzymam kamerę ogólnie w kadrze, by mi się to na moim tym nie zmieściło, więc wziąłem to na podłogę po prostu. No ale dobra, ja sobie to otworzę i widzimy się za chwilę. Tylko był taki karton zapakowany w takie rzeczy. Okej, mamy tutaj pianki i ja już możecie widzieć, co tu jest. Na pewno widzicie, że z Ninjago, ale nie widzicie dokładnie, co to jest. Tak, jest dołączona instrukcja, już możecie zauważyć, że to jest właśnie kruszarka skał. Strasznie długo na nią czekałem, jak mam być szczery. No i dobra, odłóżmy sobie to wszystko na bok. Ja to sobie teraz rozpakuję i widzimy się za chwilę. Części tu się porozszczepiało, jak mam być szczery, no i... Ale myślę, że możemy sobie to teraz fajnie złożyć. No oczywiście bez kurzu się nie obeszło i trochę się naklei naklejki. Ale no dobra, nie będziemy już tutaj się tym martwić, bo to są takie szczegóły, które mało kogo by obchodziły raczej. Okej, gdzie jest ten element jeden? Brakuje mi tu chyba elementu. Tak, jeśli się nie mylę. Albo gdzieś tu leży, a ja nie widzę gdzie. Może ja go sobie poszukam i zaraz się widzimy. Ogólnie rzecz biorąc, znalazłem już ten element, ale jest tu jeden bardzo duży moim zdaniem minus. Nie ma jednego tego właśnie pocisku. Może się gdzieś zgubił i może ja nie widziałem, ale tutaj wszystko przeszukałem i znalazłem tylko właśnie te takie jakby... No nie mam pojęcia, takie styropianowe te. No i słuchajcie, ogólnie, no trochę kurz tutaj widać, że naklejone naklejki to też zawsze minus. Jakieś tam, wiadomo, rysy czy coś na ludzikach Lego. No tutaj oczywiście zawsze się zdarzy po czasie w sumie. No i ogólnie ja wam powiem, ile mnie to wszystko kosztowało z dostawą. Z dostawą mnie to kosztowało 60 zł. Nie, 64 zł. A ogólnie to wystawione było za 50. Widzicie, już instrukcja trochę zżółkła po tym czasie, bo to jest z roku 2015, o ile dobrze pamiętam. No i ogólnie instrukcja w sumie dość dobrym stanie, tylko mówię, trochę przeżółkła. Tutaj widzimy również inne zestawy na instrukcji, jak ten ścigacz Lloyda, tu jest właśnie ta kruszarka skał, ten właśnie smok Zejna lodowy. Ten, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale ten pojazd ich.
Tutaj mamy również Skylar Garmadona, Kaję na motocyklu, tutaj jakiś ten z ostrzem tego. <clears throat> Przepraszam. No i dobra. Tutaj mamy jeszcze jakiś tam ich pojazd, kolejny pojazd w sumie i taką wielką jakby, no, co to może być? Może świątynia? Nie mam <laughs> pojęcia. Słuchajcie, ja nie pamiętam tych nazw do końca. Ale widzicie, mamy tutaj numery katalogowe. No i wtedy jeszcze był taki Lloyd na właśnie tych instrukcjach z tyłu. Myślę, że to i tak sobie później rozbuduję i wszystko od nowa zbuduję, żeby po prostu wiadomo, wtedy to się robi przyjemniej, bo po prostu wie się, że trochę tego skurzu zejdzie. No ale jeśli chodzi o same te ludziki, to dostajemy tutaj właśnie Cola z tego sezonu. Czekajcie, ja to trzymam w sumie jedną ręką teraz. Okej, więc on wygląda tak. Miał tą klasyczną buźkę, nie miał dwóch buziek. Tylko ten, no ten fajny torsik, no nie powiem, że nie. Czekajcie, niech mi tutaj ostrość złapie. Okej. O, jest. No i właśnie taką miał buźkę. Jak widzimy tutaj niektóre takie właśnie elementy jakby gryzienia czy czegoś. No ale oczywiście to się zdarza. No oczywiście, kurczę, małe dzieci też czasami mieli, nie wiem, nie mam pojęcia, ale możliwe. Mnie cały czas korci, żeby ten sobie spróbować strzelić tym właśnie tą maszyną. No ogólnie to jest bardzo dużo fajnych elementów, jeśli chodzi o to. Mamy tutaj, jeśli dobrze pamiętam, Zugu na takim małym właśnie budowli takiej małej. Moim zdaniem się opłacało. Tutaj mi pies kurczy cały czas ruszę te rzeczy. No i dobra, podnoszona szybka oczywiście. Klasycznie tutaj na zębatkach wszystko się dzieje. No akurat mechanizm tego jest bardzo fajny. Jeśli znajdę, to wam pokażę, a jeśli no to trudno. No ale te naklejki naprawdę mogłoby być lepiej zrobione. Zobaczcie tylko. No naprawdę. No trudno w sumie. Mówi się trudno, ale no mówię, tego jednego naboju tutaj brakuje, to też jest właśnie mój minus duży. Ale ogólnie mamy tutaj bardzo fajne elementy, niektóre nawet. Na przykład te zębatki, bardzo przydatne, bardzo fajne. Te naboje i te na sprężynach też bardzo fajne i przydatne. No i ogólnie też mechanizm. Mamy tutaj trochę funkcji bawialnych, jeśli chodzi o podnoszenie tego, znoszenie tego. I mamy również tą wysuwaną rączkę. I tu można fajnie sobie za to złapać. No i ogólnie można sobie tym strzelać, też łatwiej po prostu to się trzyma. Strzeliłbym, ale chyba mi się zgubi, potem może wam pokażę pod końcem filmu, jak się z tego strzela. No i oczywiście trzy minifigurki. Jestem bardzo zadowolony z tego zestawu i w sumie, że go kupiłem za taką małą cenę, gdzie on jest warty już teraz jakieś 200 zł, a ja go kupiłem za jakieś 25% tej ceny. No i ogólnie rzecz biorąc, to chyba byłoby na tyle tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i co? Trzymajcie się, cześć! A jeszcze wam pokażę, jak to strzela. O jedy, <laughs> nie chce mi strzelić. O Jezu, nie. Dobra, chwila. Cześć!